Witaj serdecznie, tutaj Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl. W tej lekcji pokażę Ci przede wszystkim, dlaczego być może Twoje solówki brzmią jak po prostu odgrywanie skali. No i co z tym zrobić, żeby nabrały jakieś w sobie troszkę więcej z muzyki, a nie tylko takiego rzemiosła odgrywania skali. Więc powodem, dlaczego być może Twoje solówki brzmią po prostu jak granie mniej więcej skali w górę i w dół, może z jakimiś małymi takimi wariacjami, wiadomo, zmianami kierunku i tak dalej, ale mimo wszystko dość linearnie, jak granie w górę i w dół po prostu skali jakoś losowo. To przyczyną tego jest to, że po prostu w ten sposób ćwiczysz improwizowanie, czy po prostu skalę. Włączasz na przykład metronom, albo nawet bez metronomu, no i grasz w górę jakąś skalę. Niekoniecznie tą, co ja gram, ale pentatonikę, może jakąś inną skalę. Grasz po prostu w górę i w dół i tak ćwiczysz. Zastanów się, czy większość Twojego czasu właśnie nie wygląda, czasu ćwiczeń nie wygląda w ten sposób, że grasz skalę w górę i w dół. Jeśli tak robisz, no to tak później będziesz grał w czasie już improwizowania. Więc metodą na to jest ogrywanie w inne sposoby skal niż tylko granie tak linearnie w górę i w dół. Tutaj przygotowałem w ogóle dla Ciebie taką darmową lekcję, gdzie pokazuję dokładnie takie ćwiczenie i wariacje różne i tak dalej. Ale tutaj chcę pokazać Ci jedno szybko ćwiczenie, żeby zobrazować, o co w tym chodzi i żebyś mógł od razu zastosować. Więc na przykład zamiast grać tą samą skalę, to ja gram skalę C-dur. Na ekranie miałeś diagram, więc jak nie znasz, możesz sobie zobaczyć. A tutaj nie chodzi nawet dokładnie o ten diagram, tylko bardziej o metodę. Więc zamiast grać ją w górę i w dół po kolei, mogę zagrać na przykład, zaczynam tutaj od tego dźwięku C, pierwszego dźwięku skali. I zamiast grać po prostu linearnie, czyli kolejny dźwięk, przeskakuję jeden dźwięk i gram co drugi dźwięk. Czyli zaczynam tutaj od ósmego progu szóstej struny, ale nie gram teraz tu, tylko gram tutaj, czyli następnie, przed chwilą zacząłem od tego dźwięku, to idę jeden dźwięk dalej, ale też nie gram kolejnego dźwięku skali, tylko przeskakuję. Czyli gram jakby co drugi dźwięk, czyli w wolnym tempie przyspieszę. W drugą stronę tak samo można. I to już brzmi trochę inaczej. To jest taki banalny przykład, najprostszy, jaki można stworzyć, ale pokazuje już pewne inne podejście. Czyli nie gramy linearnie zupełnie, dalej ogrywamy skalę tak mechanicznie, ale już to nie jest po prostu w górę i w dół tak już zupełnie prostacko, jeśli można tak powiedzieć. Więc na tym polega wyrwanie się w dużej mierze właśnie z takiego grania w górę i w dół, to żeby ćwiczyć, ogrywać skalę Ale nie w sposób taki linearny, ponieważ tak będzie później brzmiało to w czasie improwizacji, tylko na wiele różnych sposobów, żeby mieć zarówno pod swoimi palcami, jak i w swoim uchu inne brzmienia skali niż tylko granie po kolei. Bo wtedy jak tak ćwiczysz, to tak przyzwyczajasz palce, przyzwyczajasz ucho tylko do takiego grania po kolei. No i siłą rzeczy później twoje improwizacje też tak będą brzmiały. Więc musisz to przełamać, ćwicząc różnymi sposobami ogrywanie skali. I w tym celu, jeśli chcesz więcej, konkretne też już przykłady, to tutaj powinien się pojawić przycisk, jak go klikniesz, zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i natychmiast wyślę Ci zupełnie za darmo właśnie lekcję, jak to w praktyce zastosować. Jeśli to Cię zainteresowało, jeśli widzisz, że to jest Twój problem, to kliknij tutaj, zostaniesz przeniesiony na tą stronę, gdzie podasz swojego maila, wyślę Ci tą lekcję. Poniżej w komentarzu chętnie wysłucham Twoich spostrzeżeń na ten temat, ewentualnie jakichś pytań, jak Ci się podobała ta lekcja i tak dalej. Więc komentuj proszę poniżej, kliknij też kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie oraz tutaj kliknij i subskrybuj ten kanał na YouTubie. A ja dziękuję, tutaj był Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl i pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo. Trzymaj się, cześć.